Zacząłbym od tego, że nie mam skina, bo jestem tutaj na moim drugim koncie, ponieważ na moim głównym niestety dostałem bana. Nie wiem za co, ale jakby nic z tym raczej nie zrobię. Serwus, z tej strony nairod i witam was na serwerze crafted.pl. Jeżeli nie wiecie, co to jest za serwer i o co tutaj chodzi, to wszystkiego dowiecie się w trakcie tego materiału. W tym momencie na ekranie wyświetla wam się moment, w którym przejdziemy już do konkretów, ponieważ no teraz zamierzam sobie troszeczkę pogadać o głupotach, więc jeżeli nie chcecie tego słuchać, to przewincie do tego momentu na ekranie i no to w sumie tyle. Dlaczego tak naprawdę w ogóle nagrywam film z tego serwera? Ciężko byłoby nie zauważyć, że na YouTubie filmy z niego są dość popularne. <coughs> Ale ten film nie jest tylko i wyłącznie takim typowym skokiem na kasę, choć no po części oczywiście jest, ale też czymś w rodzaju takiego eksperymentu, czy te całe wyświetlenia, te całe zasięgi, które inni na tym nagrywając filmy z tego serwera mają na swoich filmach, to jakby rzeczywiście reguła, czy tylko i wyłącznie kwestia kaprysu algorytmu YouTube'a, który odpowiada za pozycjonowanie filmów na tej platformie. To sobie sprawdzimy w tej właśnie serii, więc pamiętajcie, żeby zostawić łapencję w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tego serwera. No i oczywiście subskrybujcie kanał z dzwonkiem, jeżeli jesteście nowi i jeszcze nie subskrybujecie, to byłbym wdzięczny. Zresztą warto pamiętać o tym dzwonku, żeby dostawać wszystkie powiadomienia o wszystkich filmach, jakie pojawiają się na kanale, no i też oczywiście streamach, żeby nie przegapić ewentualnie możliwości zagrania ze mną na jednym z nich. Jeszcze tak a propos tych wyświetleń, no to trochę dziwne mi się to wydaje, ponieważ na tym serwerze gra jedynie lekko ponad 250 osób. To nie jest jakoś bardzo dużo. No ale niby statystyki YouTube'a się nie oszukam. Zobaczymy. Dobra, przechodząc już do rzeczy. Na tym serwerze mamy kilka trybów. By the way, jest to serwer polski założony. Nie wiem, przez kogo założony. <laughs> Nie mam pojęcia, przez, nie wiem, czy przez tych panów, czy przez kogoś innego, a oni tylko nagrywają, ale jak ktoś wie, kto dokładnie założył ten serwer, to możecie mi powiedzieć, chętnie się dowiem. W każdym razie na tym serwerze mamy kilka trybów. Lucky Skyblock, czyli taki po prostu skyblock, tylko że z Lucky Blockami. Lucky Toxic Ocean, czyli taki Lucky Skyblock, tylko że zamiast powietrza mamy trującą wodę, która nas bije. Free Build, do tego nawet nie będę tutaj się odwoływał. Creative, czyli po prostu działkę masz i sobie budujesz, co tam chcesz, chyba, tak mi się przynajmniej wydaje. No i Survival Extreme na wersji 1.14, 1.15. No to jest taki zwykły survival bez żadnych zasad, każdy może każdemu wszystko wysadzać, więc cześć, Piterowski 15, dzień dobry. Na pewno na streamkach sobie ogarniemy wszystkie te serwery, mówię oprócz tego, bo tu nie ma co ogarniać za bardzo. Ale żeby w tym odcinku się cokolwiek działo, to słuchajcie, wbiłem w tym momencie na Skyblocka i spróbujemy sobie zacząć od właśnie ogarniania czegoś na tym Skyblocku. Jak stworzyć własną wyspę? W ogóle 20 stron tu jest.
Nie chce mi się tego wszystkiego czytać, tak szczerze mówiąc. Klasyczna wyspa Skyblocka mała w kształcie litery L. Dobra, jeśli lubisz klasykę. Wyspa gracza. Okrągła wyspa by crafted.pl, największa z wysp gracza, idealna do gry ze znajomymi. Weryfikowana przez crafted.pl. Najłatwiejszy start chyba, o to tu chodzi. No nie jestem pewien, bo jak już mówię, nie mogę przeczytać całej tej wiadomości niestety. No, dzień dobry, Ola August. Dzień dobry. Olaf Augustusie. <laughs> Masz fajny geek. Stwórzmy sobie tą wyspę, bo może będę zapraszał widzów właśnie potem na nią. Skyblock by crafted.pl. Króliczek, zara cię napadną Robin Hoody. Co? O co chodzi? Świnka Pepa włożyła głowę w ziemię. Pamiętam kiedyś Minecraft Survival na początku mojego kanału, kura włożyła głowę w ziemię i się śmiałem, że żre gruz. Ta świnia jest nawiedzona. W skrzynce mamy podstawowe itemy pierwszej pomocy. Okej, dobrze, dziękujemy serdecznie. Pepa, proszę nie gin, naprawdę, nie mam ochoty tracić ciebie. Znaczy w sumie nie wiem, po co mi po ciebie, skoro i tak nie mogę cię rozmnożyć, bo jesteś w egzemplarzu razy jeden, ale no nie wiem, to znaczy może przynajmniej będziemy się dobrze bawili razem. Chociaż nie wiem, ona chyba nie jest skora do zabawy. Ale chamstwo, czat! Tu na górze nie było więcej drewna. To jest po prostu chamstwo, z jakim się jeszcze w życiu nie spotkałem. Tyle mogę wam powiedzieć, jeżeli o to chodzi. Spójrzmy na statystyki. Mam rangę gracz. Mam 300 hajsu. Nie wiem, po co mi hajs jest. Poziom gracza. Chyba zerowy, mi się tak wydaje. Ja jestem liderem członków wyspy 0. A co, ja nie jestem członkiem wyspy? Poziom wyspy 0. Chyba pierwszy <laughs> powinien być raczej. Ocen wyspy 0. Smutek. Teraz tylko liczyć, że z tego nam wypadnie w jakikolwiek sposób choć jedno nasionko. No to nie wypadło chyba. Jest! Wypadło! Ja pierniczę! Nie wiem, co jest z tym drzewem nie tak, ale ono się za cholerę jasną nie chce zniszczyć. Jej! Dostałem dwie sadzonki! Okej, czyli tego nie trzeba czekać, aż się zniszczy, bo tutaj chyba jest przecież po prostu komendami wyłączone niszczenie się liści, przynajmniej tak mi się wydaje.
Ale za to chyba sadzonek wypada więcej niż normalnie zniszczenie drzew. Przynajmniej mam taką nadzieję, że to nie jest tylko kwestia farta, tylko kwestia zależności, że tak po prostu to działa. I chyba tak samo wyłączone jest też, jakby to powiedzieć, roztapianie się lodu. Więc no spoko, dobra, jakby nie ma problemu trochę. Mamy więcej drewna, więc przyda się to jakoś gdzieś teraz zasadzić. Czekajcie, ja tu sobie zbuduję taką małą może faremkę bożą. Czekajcie, gdzie tu będzie dobre miejsce na zbudowanie faremki bożej? Wydaje mi się, że tutaj. No i ogólnie rzecz biorąc, to będziemy mieli już troszeczkę drewna. Przynajmniej mam taką nadzieję, że będziemy takowe posiadali. Mam też nadzieję, że nie będą się tu rozpiły mi potwory. Ale chyba jest to trochę nadzieja złudna, więc na wszelki wypadek to skraftuję sobie piecyk, skraftuję sobie więcej pochodni. A! To ja tu miałem w zestawie więcej pochodni. Nie, to w sumie trochę easy, przynajmniej tak mi się wydaje. To jedną możemy sobie na chillku postawić tutaj, a jeszcze jedną tą stąd na przykład tutaj. I jesteśmy safe. To zabudujemy ciebie, Pepa. Czekaj, odsuń się tam, przesuń się, please. Okej. Zabudowałem się tak trochę średnio, więc więcej piasek mi się przyda, może piaskiem ja wtedy zabuduję. Dawaj Pepa, cyk, cyk, cyk. Mamy bezpieczną Pepę, która już nam nie ucieknie. Okej, dobra, czyli to po prostu działało tak, że tylko ta nasza pierwsza, jakby nasze pierwsze drzewo, które tutaj było postawione, po prostu było chyba drzewem nie normalnie postawionym sadzonką, tylko wybudowanym, a wybudowane drzewa, no jakby to powiedzieć, wybudowane liście się nie niszczą. Okej, ja się tej Pepe ewidentnie boję. No dobra, słuchajcie, będziemy już powoli kończyli. Jestem z siebie zadowolony, bo ma aż 12 drewna, więc to jest bardzo dobra informacja. Pamiętajcie oczywiście, żeby zostawić łapencję w górę. Im więcej łapek, tym szybciej kolejny odcinek z Crafteda. No i oczywiście, jeżeli chcecie ze mną zagrać tutaj na Skyblocku, czy też na jakichś innych trybach, to jak najbardziej bardzo chętnie was pododaję do wyspy. To możecie pisać swoje niki, to ja postaram się was dodać. Zapraszam do komentowania tego materiału. Czytam wszystkie komentarze, jeżeli jakieś zawierają pytania, to na wszystkie odpowiadam, więc warto pisać komentarze. No i warto też subskrybować kanał. Do zobaczonka. Cześć!